Dzisiaj udało mi się dorwać figurki z Dungeons and Dragons. Dzisiaj jest 4 września 2024 i chyba jest pierwszy dzień, kiedy te figurki są dostępne po prostu w sprzedaży sklepowej. I chyba pierwszy jest Smyk. Udało mi się dojechać do Smyka. No i ja powiem szczerze, wpadłem tam tak z partyzanta i już wybrałem sobie 4 figurki, tak na zasadzie tego, że no randomowo. Ale na szczęście z nieba spadł mi tam chłop, który ogarniał aplikację na telefonie i kody QR i skanował pudełeczka. I ja mówię, pan to ogarnia? I on mówi, no a jakie figurki pan chce? No i pomógł mi wybrać takie figurki, jakie chcę. I dziękuję mu szczerze za to, bo sam to jak przeskanował mi te 5 moich pierwszych figurek, to wpakowałbym się w niezłą kabałę. No ale dzięki niemu właśnie serdecznie mu dziękuję. Mam te figurki, które w zasadzie chciałem. <laughs> I kupiłem 6 tych figurek. Randomowo miałem kupić 4, ale mam 6. I pierwszą figurką, jaka leci tutaj wam do pokazania, to jest wampir. To jest jakaś tam istotna postać w świecie Dungeons and Dragons. Jeśli chcecie poznać historię tych figurek, to wejdźcie sobie na kanał Brewy, fan klocków. On jakby opisywał to dużo bardziej, kto jest kim i co robi tam w tym świecie. Dla mnie to jest po prostu pan wampir, ale to jest świetna figurka. Jedna z lepszych figurek, jakie są w tej serii, jak dla mnie. Piękny tors i w ogóle to jest wampir. I wiecie co, jest pewien problem, bo do tej figurki jest jeszcze szczur. Moment. No dobra, jest. Szczur się odnalazł, a to jest bardzo ważny element. Po prawej stronie widzicie tego wampira, szczura z czerwonymi oczami. Jest to chyba unikatowy element dla tej figurki. Bardzo mi się podoba ten szczur. Jak i cała figurka jest super. Kolejną figurką, którą udało mi się zdobyć, jest pan Smok. Czyli na grubo powiem wam, że ja osobiście nie byłem tak bardzo zajarany tym smokiem, ale im dłużej go oglądam, im dłużej mu się przyglądam, tym bardziej on mi się podoba. Ja też jestem fanem castle i zamków po prostu i taka zbroja mi się na pewno przyda. Ma super tarczę ze smokiem.
I całkiem fajną główkę. Tak jak oglądałem tą główkę na filmach, to ona nie robiła na mnie takiego wrażenia. A tutaj już podczas gdy się ma tą figurkę w rękach, no to jest moim zdaniem dużo lepiej. Bardzo fajna figurka. No i bardzo jest poszukiwana z tego, co kojarzę. Trzecią figurką, jaką mi się udało dorwać, jest Shazam. To jest jedyne imię, jakie zapamiętałem. A dla mnie to będzie po prostu nekromanta, który bardzo mi się kojarzy z grą Heroes 3. I kolejną figurką jest Druid. Druid jest świetną figurką, tylko nie wiem, dlaczego go zrobili jako kurdupla. No trudno, ale ma bardzo fajny tors i kaptur. Wystarczy mu przerobić nóżki na wyższe i może tą pelerynę, bo taka trochę krótka jest. I to jest świetna figurka. Właśnie ten kaptur robi robotę, myślę, tutaj. Do jakichś leśnych elfów, kurczę, super sprawa. No i tam ten ptaszek to jest chyba unikatowy też dla tej figurki. Także to jest czwarta figurka. I ostatnią figurką, to znaczy ostatnią, kupiłem 6. Piątą figurką jest czarownica. Może ja jej wezmę tą księgę, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda torsik. To jest też jakaś tam istotna postać w świecie Dungeons and Dragons, ale dla mnie to jest świetna czarownica, ma świetnie takie rozwiane włosy i coś tam gotuje, jakiś widać mocny eliksir w tym garze. No i w tej książce, którą miała, to ma zaklęcie jakiegoś tam potwornego, jakiegoś śmiechu, coś takiego. Bardzo ładna figurka, jak wszystkie pozostałe, które tutaj posiadam. Co się okazało, że szóstą figurką, którą sobie wybrałem, to jest ponownie czarownica. Także gratuluję samemu sobie. Jest to świetny pomysł, kupować sobie podwójne figurki, ale no nic, to będzie na wymianę. Też tak jak mówię, no ja osobiście to kupiłbym figurki bardzo słabe. Chyba na te 5, które sobie wybrałem, to trafiłbym dwie, które bym chciał. Dzięki temu panu, który tam mi pomógł z tym skanowaniem telefonu, mam te figurki, które chciałem. W ogóle polecam serię, bo tam tak naprawdę to jest chyba, jak dla mnie, to jest jedna taka słaba figurka. To jest ten Bard, który mi się niespecjalnie podoba.
A reszta to są figurki całkiem ok. No może poza tym jeszcze ptakiem takim trochę cimowatym, ale tak to są figurki całkiem w porządku i wszystkie odgrywają jakąś rolę w tym, no nie wszystkie, ale wiele z nich odgrywa jakąś rolę w tym świecie Dungeons and Dragons. Ja nie znam tego świata, nie jestem fanem tego świata, a mimo to figurki jak dla mnie sztosiwo. Jeszcze może taki szybkie spojrzenie na wszystkie 5 figurek. Jakby się ktoś chciał wymienić na czarownicę, na nie wiem, łupieżcę umysłów albo tego sukuba z tym odlewem takim małego smoka, no to jest to opcja do przyjęcia. Także może się ktoś odezwać. Na dzisiaj dziękuję Wam serdecznie. Do zobaczenia.